Cześć czaty! Z tej strony Gabor, a to jest dosyć ważny materiał dla mnie. Jak pewnie zostaliście, jakby weszliście w ten film poprzez miniaturkę, czy opcjonalny tytuł, który po prostu was zachęcił, tak jest to temat dosyć obszerny. Dla starszych moich widzów, tych bardzo, bardzo legendarnych moich widzów, powinni oni pamiętać pewne rzeczy, które się działy 3 lata temu, bo w 2018 roku, w sumie 2,5 lata temu, czyli tworzyłem sobie grę. Tak, gra nazywała się SCP Facility, ewentualnie SCP The Facility, to był tytuł bardzo roboczy. Tworzyłem ją na silniku Clickteam Fusion 2.5. Silnik prosty, na tym silniku był robiony FNAF na przykład, więc jakby silnik dosyć prosty, w miarę go ogarniałem. Jeszcze kiedyś robiłem jakąś tam swoją podróbkę FNAF, ale to było z 5 lat temu. W każdym razie takim publicznym projektem było właśnie SCP The Facility, robiłem ją sobie ja z moim przyjacielem, moderatorem, jak i moderatorem na Twitchu, Tutrełem, którego możecie kojarzyć z niektórych filmów, czy na przykład z czatu na Twitchu. Robiłem sobie tą giereczkę tak jakby w dwie osoby. On był bardziej od grafik, ja byłem bardziej od praktycznych rozwiązań, czyli jakby siedzeniu w samym w Clickteamie. I projekt był nawet, jakby mam ciągle pliki tej gry, mam ciągle jakby wszystko, co jest możliwe, żeby ją odtworzyć. Mogę nawet ją wam zaprezentować. Tutaj proszę, jest SCP Facility, były opcje, było wyjście, jakby wyłączone, włączone, rozdzielczość, nierozdzielczość, wiecie, o co chodzi, cofnijmy sobie. To była gra, która miała jakby symulować The Binding of Isaac, ale w wersji jakby w wersji SCP. Nie chcieliśmy tworzyć modyfikacji do The Binding of Isaac, tylko stworzyć osobną grę właśnie na tym silniku. Mieliśmy przygotowany wybór postaci, była to klasa D, naukowiec, MTF, Chaos Insurgency, SCP-035 Maska i tak to się prezentowało. Po wejściu mieliśmy chwilowy loading screen i weszliśmy w grze. No gra jakby według mnie prezentowała się spoko, według mnie jakby wizualnie i jakby pomysł był na nią spoko, wizualnie też się prezentowała spoko. Uwaga na słuchawki, ja może już ściszę, żeby nie bolało was w uszy. Dajcie sekundę, tylko już... A, nie mogę jej ściszyć. Dobra, to uwaga na słuchawki. Ała, więc jakby uważam, że sam projekt był w porządku. Ała. Tylko porzuciliśmy ten projekt. Został on porzucony, jakby przestaliśmy go rozwijać w pewnym momencie. Polegliśmy chyba na systemie save'u albo na systemie raczej losowości, bo jak wiecie, gra The Binding of Isaac jest roguelike'iem, jest dungeon crawlerem tak zwanym.
która polega ona na eksploracji jakby pewnych obszarów, pewnych terenów, aby zdobywać coraz lepszy ekwipunek, etc. Tutaj polegliśmy na pojęciu losowości, czyli jakby losowości mapy, żeby ta rozgrywka się różniła między sobą, żeby ona była inna niż zwykle. I finalnie skończyliśmy na lekko zwyczajnej i pobugowanej mapie. I tak się skończył projekt. Mieliśmy przygotowane, nawet nie wiem, czy to, nawet nie wiem, skąd było to, to chyba było pobrane z internetu. W każdym razie no, mieliśmy kilka rzeczy związanych z tym projektem, ale został on niestety porzucony. Więc tak już finalizując i kończąc wątek SCP Facility, jakby gra została wstrzymana z 3 lata temu, z 2,5 roku temu, lata temu i raczej nie planujemy jej rozwijać, ale przejdźmy do sedna sprawy, ponieważ po to jest ten film, aby powiadomić was, że prawdopodobnie, to nie jest też na 100% pewne, bo to jest póki co taki luźny pomysł, który będzie rozwijany z waszej perspektywy jutro, ale jest to luźny pomysł, żeby wrócić do stworzenia gry o SCP, ale nie w klimacie jakby The Binding of Isaac, nie w klimacie przemierzania placówki, aby w końcu z niej uciec, tylko bardziej w klimacie Tower Defense'u. Niedawno był na moim filmie, na moim kanale film pod tytułem SCP Obrona Placówki. Grałem tam w grę stworzoną na Scratchu, która była właśnie Tower Defense'em opartym na SCP, czyli wykorzystywała jakby postacie, wykorzystywała uniwersum i był to zwykły Tower Defense. Musieliśmy się bronić przed na przykład MTF-ami, etc. Wiecie, o co chodzi. Planujemy zrobić coś podobnego, jakby sam projekt, sama gra bardzo mocno mnie zainspirowała. Pomyślałem, hej, to jest bardzo fajny, bardzo prosty do zrobienia projekt i nie zlikwidujemy ten poziom losowości, jeżeli chodzi o poziomy. W grze typu Tower Defense raczej nie będzie tego poziomu losowości, będą to jakby oklepane i stałe poziomy, więc tu tylko i wyłącznie będzie etap większy, poziom 1, poziom drugi, poziom trzeci, albo ewentualnie poziom pierwszy w wersji hardcore czy coś. W każdym razie chciałbym was powiadomić, że prawdopodobnie do tego wracam, jakby mam Clickteama kupionego i pobranego, jakby uważam, że to jest spoko pomysł, to jeszcze jest zapis właśnie z 15 sierpnia 2018 roku, jak gra była tworzona i było to nawet spoko, jakby etap całej przeskakiwanie, bardzo mi to przypomina stare dobre streamy Huberta Moszki, właśnie z tworzenia właśnie SCPSL. Nie wiem, jak wam się to pyknie, mogę wam już wstępnie zapowiedzieć, że będzie to robione na streamach w większości przypadków. Nie wiem, jak to pyknie. Jutrzejszy stream to będzie pierwszy stream z tej gry, znaczy stworzenia jej, znaczy z waszej perspektywy, tak. Dzisiaj na streamie o godzinie 18 jest dwugodzinny Valorant, czyli od 18 do 20 gramy sobie Valoranta, a później od 20 do 21 będą pogadanki właśnie związane z tym projektem. I na pierwszy taki wstępny stream, nie wiem, czy on będzie na YouTubie, czy na Twitchu, może na YouTubie zrobię, nie wiem. No w każdym razie zobaczę i będzie jakby to rozwijane, będzie taki początek tego projektu. Ja z Tutremem będę sobie właśnie, bo ciągle gra będzie tworzona z Tutremem, będę sobie z nim siedzieć na Discordzie, odpalę sobie pierwszego click teama i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie wiem, jak długo pociągnie ten projekt, nie wiem, czy pyknie. Wtedy miałem 3500 subów niecałe, teraz mam 43 na 42 200, więc różnica jest. Jestem ciekaw, jak z tym wyjdzie. Jestem naprawdę ciekaw, co się zmieni, jak się zmieni i czy mi to pyknie, czy znowu się poddam, czy się nie poddam. No zobaczymy, czaty. Mówię. Dzisiaj, jeżeli chcecie jakby pierwsze ziarenko tej gry, to macie na streamie o godzinie 20 poprowadzimy sobie pogadanki. Dzisiaj z waszej perspektywy o 20 będą pogadanki o tym, a taki pierwszy stream będzie po południu, jakoś po godzinie 15, 16 jutro, albo na YouTubie, albo na Twitchu, zobaczymy. Pomyślę w każdym razie, mam nadzieję, że będziecie wspierać projekt, mam nadzieję, że wam się on spodoba i zobaczymy, jak mi w tym pójdzie, czy ja się nie poddam znowu. Dobra, to tak finalizując już wszystko, mam nadzieję, że film się spodobał. Napiszcie, co sądzicie o takiej grze, jakby jest to w założeniu gra Tower Defense, podobna do tego, co żem nagrywał wczoraj z waszej perspektywy, czy SCP Ochrona Placówki. Motyw będzie ten sam, będą przychodzić przeciwnicy przez drogę, a droga jakby będziemy mogli sobie stawiać wieżyczki. Projekt wydaje się prosty do wykonania, więc zobaczymy, co z tego będzie. Mówi do was Gabor, widzimy się dzisiaj na streamie o 18, 2 godziny Valoranta i godzina pogadanek od 18 do 21. Widzimy się jutro o 14 na odcinku z jakiejś gierki o SCP, pomyślę jakiej. I widzimy się jutro na pierwszym streamie z tego albo na YouTubie, albo na Twitchu, również po godzinie 16. Mówi do was Gabor, SCP, ochrona placówki. Zobaczymy, jak to będzie. Do następnego, czaciki. Zapraszam jeszcze do łapki w górę, komentarza, udostępnienia dzwoneczka, subskrypcji oraz wbicia na grupę na Facebooku, fanpage, Instagram, serwer Discord, serwer SCPSL, drugi kanał na YouTubie, pierwszy kanał na Twitchu. Wbijajcie, wszystko macie w opisie. Do następnego, czaciki. Hejcia!